Trening po treningu. Masakra. Zmęczona. Zmęczona na maksa.
Panie Chavez. Pan Chavez. D E A. Jego nie muszę, już mam.
Podzielisz się tym owocowym świństwem? Daj spokój. Miałaś się tu rozchmurzyć. Lubię modę. Szczególnie rurki, które dobrze podtrzymują moje wyposażenie.
Dzień dobry. Chciałam dzisiaj poruszyć taki ciekawy temat jak asekuracja. Mm, opowiem historię. Historię, która się wydarzyła u mnie jakiś tam czas temu, może miesiąc, dwa miesiące temu. Um, robiłam bench press i podchodziłam właśnie do ciężaru, który był dla mnie trochę nowy i się bałam. Więc poprosiłam um, chłopaka obok, um, żeby po prostu zaasekurował mnie. No i spoko, mm, ale mi się wydawało, że asekuracja jest, no moim zdaniem, dość logicznie, jak asekurujesz. Mm, I wiadomo, że jak widzisz, że osoba, która mm, nie wyciska, no to musisz trzymać ręce blisko sztangi, żeby jakby coś to pomóc. No i wyciskam. I gościu, który asekurował mnie, po prostu doczekał się, aż ta sztanga po prostu z powrotem e, padnie na moją klatę. E, no padnie. Przytrzymałam ją oczywiście, mm, ale to było tak, no dość blisko, <laughs> żeby spadła. Więc em, moim zdaniem to chyba było logicznie i ja tak myślałam, że okej, wszyscy wiedzą, jak asekurować i mm, że jak nie możesz wycisnąć, no to po prostu ta osoba ci paluszkami tak wspiera, <laughs> pomaga ci. No, ale ten gościu doczekał się, aż ona spadła. Osoby, które wie, na czym polega ten ruch wyciskania, który pomoże ci, jakbyś coś robiłaś nie tak, czy robiłaś nie tak, że podpowie, że a wiesz co, um, trochę ten ruch jest nie do końca dobry, a spróbuj tak, bo na końcu wyciskasz trochę krzywo. E, Więc super, kiedy osoba, która bardziej się zna na tym ruchu, podpowie ci, jakby to by było lepiej, nie narzuca się na chama, że a wiesz co, niedobrze robisz i <laughs> no, kitowo. Więc asekuracja jest bardzo em, ważna. Kiedy podchodzicie do ciężaru, który trochę was e, przeraża lub e, em, czujecie, że macie niewystarczająco sił dzisiaj na przykład, to zawsze proście osobę, która mm, waszym zdaniem wie przynajmniej, na czym polega ruch, i nie proście osobą pierwszą lepszą, która od razu stoi obok was. Wiem, że czasami może to wyglądać na, na chama, że idziecie, wybieracie um, największego, nie wiem, chłopaka na siłowni, czy jakąś tam fajną dziewczynę, która zaasekurowała, bo jakby chłopaka asekurował, to może nie do końca <laughs> fajnie się czujecie. No, chodzicie i pytacie, czy możesz. Um, plus do tego nawiązują się lepsze kontakty, mi się wydaje, na siłownię. Um, I wtedy z czasem im więcej ludzi poznajesz, ty po prostu czujesz się jak w domu. I tak, ja na przykład czuję się jak w domu na siłowni i każdy już kącik, kącik tej siłowni już jest taki, że czasami po prostu się wyłączam i tak, <laughs> no, ja mam cały czas muzykę w słuchawkach dość mocną czy głośną, nie zawsze to mocna, ale głównie głośnie. Zapominam, że jestem na tej siłowni. Mogę nawet trochę potańczyć, ale to po chwilę się orientuję, że kurczę, <laughs> jestem na siłowni. Ale to nieważne. Więc im tak luźniej będziecie się czuć na siłowni, tym mniej po prostu będziecie się krępować, no i oddawać siebie maksa, mm, robić po prostu to z taką radością, przyjemnością, bo nie jesteście w jakiejś strefie, mm, gdzie czujecie siebie jakoś niekomfortowo, tylko tak jakby w domu, wiecie, jak przychodzisz do domu i nie musisz ten brzuszek wciągać, a po prostu tak luźno <laughs> się czujesz na tej siłowni, że no to musi być tak samo jak w domu. Mm, I wtedy naprawdę będzie fajnie, będzie taka frajda, nie będziesz tam iść jak tak, na coś takiego nieprzyjemnego, tylko odwrotnie, że z domu do domu idziesz i e, spotkasz tam ludzi, które e, są fajne, z którymi możesz wymienić się słówkiem pomiędzy seriami, bo wiadomo, że rozmawiać po piętnaście minut, um, nie wszyscy to lubią. Ja to nie lubię za bardzo gadać na siłowni, bo no przychodzę, żeby siebie jakoś wymęczyć i później jak wymęczę siebie porządnie, odczuję tą taką, mm, mm, taką ból potreningową i podczas treningu mięśnia, oczywiście zdrową, mm, to dopiero wtedy, jak wychodzę z siłowni, to już czuję, że wycisnęłam maksa z siebie i naprawdę jestem dumna z siebie, że robię to, robię to prawie codziennie, robię to, bo po prostu lubię. Um, nie zawsze jak przychodzę, to, bo wiadomo, jak trenuję um, cztery, pięć, a zależy jak mam zły humor, to sześć razy w tygodniu mogę przyjść. Nie zawsze to jest maks, oczywiście, bo później będzie wypalenie mocne i stany depresyjne. No, u mnie na przykład tak może być, jak za mocno się podtrenuję. Hello! No, jak za mocno potrenuję, to mogą być takie stany depresyjne. Ale nie zawsze musi być <laughs> mocno jej. Nie zawsze musi być mocny trening. Czasami możesz przyjść na jakieś cardio, na jakiś stretching, no i trochę inaczej spędzić ten, spędzić. No i inaczej trochę potrenować. No i w sumie to tyle. Mam nadzieję, że komuś pomogłam, kogoś przekonałam do tego, żeby bardziej uważać na asekurację i osobę asekurującą Was. No i ciśniemy dalej i trzymamy się zdrowego trybu życia i na razie, buziaczki, pa pa!